Jest to grupa Powiatowego Ośrodka Wsparcia, która przygotowała właśnie dzisiejsze przedstawienie. Przedstawienie nosi tytuł Filip na feralnej wyspie, czyli jak wygrać życie. Yy, prócz yy, uczestników Powiatowego Ośrodka Wsparcia wystąpią też, yy, wystąpi pan z dziennego oddziału, z dziennego oddziału psychiatrycznego, jeden pan z całodobowego również. Także zapraszamy, zapraszamy do miłych wrażeń. W krainie zdrowia jesteśmy w tej chwili, tak?
Tak, koniec zdrowia. O! Spokojnie. Witamy was, witamy was w krainie zdrowia. Witamy was, witamy was w krainie zdrowia. Witamy was, witamy was w krainie zdrowia. Witamy was, witamy was w krainie, w krainie zdrowia. Miłość króluje, w krainie zdrowia. Rozsądek bierze górę, w krainie zdrowia. Bezcenny jest i właśnie w tej krainie
Jest tu pięknie. Wiecie Państwo, że w krainie zdrowia spotykamy samych przyjaciół. Radość, miłość, trzeźwość. Jak Państwo myślą, czy na pewno nie ma tu żadnych wrogów?
Nie ma. Wysłaliśmy wszystkich na tamtą wyspę. Biada tym, którzy się na niej znajdą.
Chciałbym jednak ich poznać i dowiedzieć się, dlaczego są tak niebezpieczni.
Tylko nie wybierajcie się tam sami. Będę was ochraniał i towarzyszył wam.
Drodzy Państwo, wybierzmy się na feralną wyspę, zbudujmy łódź.
To jest nasza łódź, tak? I płyniemy na feralną wyspę, ale ta łódź jest nietypowa i wyjątkowa. Drodzy Państwo, ta łódź napędzana jest śpiewem. Żeby popłynęła, co musimy zrobić? Śpiewać! Co musimy zrobić? Śpiewać! Każdy człowiek ma swojego anioła i powinien bardzo mocno kochać go. Każdy anioł ma swojego człowieka i miłością obdarza zawsze. My kochamy świat, my kochamy życie, my kochamy trzeźwość całym sercem. My kochamy świat, my kochamy życie, my kochamy trzeźwość całym sercem.
Och, jak tu pięknie! Poczekajcie, zaraz zapuścimy się w głąb wyspy.
A tam już czyhają wrogowie naszego zdrowia.
Coś tu brzydko pachnie.
Papierosy!
Palenie!
Rzuć palenie! Nikotyna!
Zabójca!
Rzuć palenie! Papierosy!
Mordercy! Tam jest pierwszy, a tam drugi. O, wychodzą ze swoich nor.
Ach, jacy są wstrętni.
I bardzo niebezpieczni. Palenie papierosów powoduje starzenie skóry, raka płuc i wiele różnych dolegliwości. Normalne, zdrowe płuca są różowe, a papierosy malują je na czarno.
Paweł, witamy. Papierosy!
Rzuć palenie!
Papierosy szkodzą zdrowiu!
Palenie szkodzi zdrowiu!
Nikotyna!
Nikotyna to twój wróg! Zabójca!
Ponadto tytoniowi bandyci zatykają żyły. I na tym nie koniec, bo człowiek szybciej się starzeje.
Drodzy Państwo, i właśnie w tej chwili Filip z panem doktorem zniszczą papierosa. Ale waszym zadaniem jest krzyczeć hasło palenie szkodzi zdrowiu. Czy to jest jasne? Więc krzyczymy! Palenie szkodzi zdrowiu! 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 Brawo! Ale teraz odmienimy rolę. Teraz Państwo zniszczą papierosy, a my zaśpiewamy. Tylko zniszczcie je doszczętnie. Wszyscy razem! Palenie!
Idźmy stąd. Chodźmy stąd w stronę tamtego stawu. Och, jaka ładna butelka.
Nawet jej nie dotykaj. Ukrył się w niej podstępny wróg alkohol. Jest bardzo niebezpieczny. Widziałem, co zrobił z panem Kowalskim. Najpierw był nieśmiały, a do swego nowego przyjaciela uśmiechał się niewinnie.
Alkohol jednak bardzo szybko rósł i nabierał siły, aż w końcu pan Kowalski nie był już w stanie uwolnić się od niego. Wtedy alkohol zdał, stał się panem i zaczął wyrządzać mu wiele zła. W końcu alkohol przewrócił pana Kowalskiego, a potem wmówił mu, że zrobił to jego sąsiad.
Sąsiad. Niedobry sąsiad.
To rozgniewało pana Kowalskiego. Zrobił się zły i niebezpieczny. Alkohol bardzo się z tego śmiał. W dodatku po cichutku i powoli, tak żeby pan Kowalski nie mógł się wcale zorientować, alkohol niszczył jego wątrobę, mózg i nerwy. Biedny pan Kowalski.
Nigdy nie jedź samochodem, gdy alkohol masz we krwi. I w ogóle po co pić go, no i z życia sobie kpić. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, dla siebie jest. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, znów dla siebie jest. Nigdy nie jedź samochodem, gdy alkohol masz we krwi. I w ogóle po co pić go, no i z życia sobie drwi. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, znów dla siebie jest. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, znów dla siebie jest. Teraz troszkę wy. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, znów dla siebie. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu, znów dla siebie jest. Życie piękne jest, życie piękne jest. Nie pij, bracie, alkoholu.